Kiedy mówimy Volvo, na myśl przychodzi nam duże kombi o dość prostych kształtach, ale te czasy już minęły. Kiedy kilka lat temu marka Volvo stała się własnością koncernu chińskiego Geely, czy Gelli, jak go wymawiać, pojawiły się pewne obawy o jakość tej słynącej z niezawodności i właśnie takiej prostej, ale solidnej budowy samochodów. Jak jest w przypadku nowego Volvo V60? Dzisiaj się przekonacie. Nasz testowany egzemplarz to odmiana Cross Country, o czym informuje nas wytłoczony na dolnej części zderzaka napis, a co możemy również poznać zewnętrznie po nakładkach na nadkolach, nakładkach progowych oraz wyraźnie podwyższonym prześwicie. Samochód ten nadal jest dość wysoko nad ziemią, jednak w porównaniu ze swoim poprzednikiem, a nawet jeszcze wcześniejszymi generacjami, które zastępował, czyli klasycznymi Volvo XC70, stał się jakby mniejszy. Volvo Kombi nie jest dla nikogo niespodzianką. Kształt obecnej gamy modelowej tego szwedzko-chińskiego producenta jest nam już znany. Mamy lampy z motywem młota, no i klasyczne dwubryłowe w tym przypadku nadwozie. Jednak w porównaniu z poprzednią generacją V60 samochód ten nieco urósł, ale urósł tam, gdzie powinien. Tylna część nadwozia, część, która ma szczególne znaczenie dla posiadaczy klasycznych Volvo, czyli bagażnik, stał się nieco bardziej kwadratowy, czym zdecydowanie zyskał na przestronności. A jak Volvo wygląda w środku? Zobaczmy. Testowana przez nas wersja Cross Country jest dość bogato wyposażona. Już chociażby tapicerka wykonana ze skóry Nappa jest jedną z droższych opcji na liście, kosztuje blisko 15 tysięcy złotych, ale jest to tak wspaniały materiał, tak przyjemny w dotyku i tak dobrze się na nim czuję, że myślę, że chyba warto dopłacić, szczególnie w porównaniu ze skórą ekologiczną, od której ja osobiście wolę tapicerki materiałowe. Skóra to jednak nie wszystko, całość wnętrza sprawia bardzo dobre wrażenie. Począwszy od deski rozdzielczej wykończonej skórą, bardzo miękkiej oczywiście, poprzez wstawki z prawdziwego drewna. Ja osobiście wolę, kiedy elementy drewniane są polakierowane na wysoki połysk, ale grunt, że nie jest to po prostu tworzywo sztuczne.
Nie ma tu w tym samochodzie zbyt wielu elementów pokrytych czarnym plastikiem w kolorze piano black i bardzo dobrze, bo te elementy najczęściej są palcowane i z czasem po prostu wyglądają mało estetycznie. Nie brakuje natomiast elementów metalowych. Wszystkie listwy wykończeniowe, które widzicie na desce rozdzielczej, które widać również na nawiewach, są wykonane z metalu i coś, co mnie osobiście bardzo się spodobało, sposób, w jaki one się otwierają i zamykają. Jest to takie maleńkie pokrętełko, wydające z siebie taki cichy, klikający dźwięk. Drewniane są również pokrycia schowków na tunelu środkowym, bardzo wysokim tunelu, który oddziela kierowcę od pasażera. Mniejszy przedni, dłuższy, znajdujący się wzdłuż całego tunelu środkowego. W nim mamy uchwyty na kubek oraz gniazdo 12V. Zapewne zastanawiacie się, czy jest w tym samochodzie gniazdo USB. Są nawet dwa i znajdują się one w schowku pod podłokietnikiem, gdzie znajdziemy również odtwarzacz płyt kompaktowych. Odtwarzacz płyt kompaktowych jest czymś, co już coraz rzadziej spotykamy w samochodzie. Ja osobiście go lubię, bo w dalszym ciągu korzystam z tego nośnika. Do systemu multimedialnego Volvo zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Dokładnie takie samo rozwiązanie znajdziemy już w praktycznie każdym modelu tej marki. Mnie zaskoczyła bardzo pozytywnie jedna rzecz. Nasz testowy egzemplarz wyposażony jest w możliwość zmieniania trybów jazdy. Między innymi jednym z dostępnych trybów jest tryb indywidualny, w którym kierowca może sam poustawiać szereg rzeczy, jak chodzi o zachowanie samochodu. I w tym indywidualnym trybie jazdy, poza takimi elementami jak siła wspomagania kierownicy czy charakter pracy skrzyni biegów, jest możliwość permanentnego wyłączenia systemu start-stop, z czego osobiście skorzystałem. Drugą rzeczą, która bardzo mnie się podoba, jako że zawsze zwracam uwagę na światła, światła testowego egzemplarza wykonane są w technologii Full LED i w ustawieniach samochodu możemy zmienić tryb świecenia tych świateł na tak zwany tymczasowy ruch lewostronny. A zatem wybierając się na Wyspy Brytyjskie, nie będziemy musieli naklejać żadnych osłon na nasze reflektory. Wystarczy, że zaznaczymy odpowiednią opcję w menu. Nasze Volvo V60 ma jeszcze jedną bardzo drogą opcję. Jest to zestaw grający system nagłośnieniowy firmy Bowers & Wilkins. System ten kosztuje również blisko 15 tysięcy złotych, a zatem obok skóry jest to druga najdroższa opcja wyposażeniowa tego samochodu. Poza oczywiście ładnym wykończeniem, metalowymi osłonami głośników, Ma on naprawdę, naprawdę niesamowite brzmienie. Dodatkowo również elementem tego systemu jest możliwość ustawienia w różnoraki sposób dźwięku, rozpływu dźwięku w samochodzie. Bazową, albo może nie tyle bazową, co topową formą jest forma sali koncertowej. Sali, która, jak system podpowiada, została zbudowana w 1935 roku poprzedniego wieku. Słynie z doskonałej akustyki, mieści się oczywiście w Göteborgu, a zatem jest to taki kolejny szwedzki smaczek w tym szwedzkim samochodzie. W większości współczesnych samochodów mamy już mniejsze lub większe ekrany dotykowe. Podobnie jak nasze smartfony, są one nieodporne na palcowanie i z czasem, zwłaszcza pod słońce, wyglądają po prostu okropnie. Volvo i w tym może wyjść nam naprzeciw. Możemy ten ekran całkowicie wyłączyć, przytrzymując przez chwilę jego główny guzik. I możemy skorzystać z tego małego urządzenia. To jest ściereczka, która również jest elementem wyposażenia dodatkowego, kosztuje niebagatelne 70 zł i przeznaczona jest właśnie do wyczyszczenia tego ekranu. Robi się to bardzo prosto. Jak widzicie, śladów po palcach nie ma. Często prosicie pozostałych kolegów poza Zacharem o to, żebyśmy powiedzieli, jak wysocy jesteśmy. Ja mam dokładnie okrągłe 182 cm wzrostu i mając prawidłowo ustawiony fotel kierowcy, z tyłu zmieszczę się bez problemu. Zobaczcie sami. Jest dość miejsca przed kolanami, dość miejsca nad głową i to pomimo, iż mamy tutaj opcjonalny, bardzo duży szklany dach. Mamy tutaj podłokietnik, który ma dodatkowy maleńki, płytki schowek, podłokietnik, z którego wyjeżdżają dwa cup holdery. W tym egzemplarzu mamy również osobne podgrzewanie tylnych siedzeń. Mamy osobne nawiewy na słupkach B. Nie brakuje również haczyków. A jeżeli zdecydujemy się na opcjonalną siatkę oddzielającą przedział bagażowy od przedziału pasażerskiego, możemy ją zabudować nie tylko za tylnymi siedzeniami, ale również bezpośrednio za przednimi, jeżeli potrzebujemy przewieźć coś dużego i długiego. Wtedy bez problemu możemy położyć siedzenia przednie. Specjalnie przesiadłem się teraz na drugą stronę, żeby pokazać Wam otwór na narty, czy najczęściej chyba w ten sposób jest to miejsce określane, czyli dziurę w miejscu dla trzeciego pasażera z tyłu. Ciekawostką jest, że możemy tą klapkę otworzyć wyłącznie od środka. Na dodatek jest ona taka mocno plastikowa.
Nie zamkniemy jej, również musimy po prostu od środka to zrobić. Zobaczmy teraz, jak jest tam, gdzie właściciele Volvo przynajmniej teoretycznie zaglądają najczęściej, czyli do bagażnika. Klapa w naszym testowym egzemplarzu otwierana jest elektrycznie. Zacznijmy od rolety. Roleta ma możliwość złożenia w dwa sposoby. Możemy ją podnieść pod sufit lub zwinąć w całości. No i teraz widać znowu od tej strony ten otwór dla nart. No i żeby go zamknąć, musimy ten przycisk jednak nacisnąć. Inaczej musielibyśmy tym chyba trzasnąć, a to mogłoby się nie najlepiej skończyć. Przestrzeń bagażnika jest regularna, nie zakłócają jej w zasadzie nadkola. Jedyna wnęka, którą mamy po lewej stronie, jest tu zagospodarowana przez apteczkę. Oczywiście można ją dać w inne miejsce. Nie brakuje również i w bagażniku haczyków, na których możemy powiesić torby zakupowe. Jest też coś, co mnie szczególnie się podoba. Przestrzeń bagażową możemy podzielić niemal idealnie na pół za pomocą wysuwanej takiej dodatkowej ścianki dzielącej, przy której mamy gumę, za którą możemy coś wsunąć, dodatkowe dwa wieszaki. Pod podłogą bagażnika, która wyposażona jest w takie oto urządzenie antyspadające, znajdziemy koło zapasowe, dojazdowe koło zapasowe, klucz do kół oczywiście, hak holowniczy. Ciekawa rzecz, która może się w tej właśnie nieprzyjemnej sytuacji wymiany koła przydać. Sam klucz jest dosyć krótki, ale tutaj wyszła pewna ciekawostka, której nie spotkałem w innym samochodzie. Jeśli była, to napiszcie w komentarzach, w jakim innym aucie. Możemy bowiem skręcić hak holowniczy z kluczem, robiąc dla klucza przedłużkę i takim przedłużonym kluczem nawet zapieczoną, dawno nieodkręcaną śrubę powinno udać się nam ruszyć. Poznaliśmy już ten samochód troszkę od strony zewnętrznej, od strony jego wyposażenia. A jak Volvo V60 Cross Country drugiej generacji jeździ? Jeździ, myślę, tak, jak tego od niego możemy oczekiwać. To jest duży samochód z dużym rozstawem osi, a zatem komfortu w nim nie brakuje. Jest to wersja Cross Country, jest zatem wyższy od zwykłego V60, skok zawieszenia jest większy, co również wpływa na zwiększenie komfortu. Ponadto nie można zapomnieć o tym, że mamy tutaj dość duże opony. Felgi oczywiście również, bo jest to aż 19 cali. Natomiast opony mają profil aż 45, znowu aż. A zatem ta boczna ściana opony jest dość duża i wspomaga tym amortyzację.
Całość pracuje bardzo komfortowo. Nie można powiedzieć, żeby ten samochód kiedykolwiek szarpał, czy też sprawiał jakieś inne niedogodności w trakcie jazdy. Kiedy wsiadałem do tego samochodu pierwszy raz, jedna rzecz mnie zaskoczyła i tak naprawdę każdorazowo jeszcze troszeczkę jestem nią zaskoczony. Mianowicie na liście opcji jest bezkluczykowy dostęp i ta opcja akurat nie została zaznaczona przez kogoś, kto konfigurował ten prasowy egzemplarz, którym jeżdżę. W związku z czym każdorazowo chcąc otworzyć ten samochód, muszę sięgnąć do kluczyka, muszę sięgnąć do kieszeni i ten kluczyk wyjąć, nacisnąć guzik, otwierając centralny zamek ręcznie. Ja wiem, to jest drobiazg, absolutny drobiazg i ja się tego nawet nie czepiam, bo cóż, wiem, że są ludzie, którzy nie lubią tych bezkluczykowych dostępów i okej, po prostu nie ma tego, ktoś tego nie zamówił. Nie ma też jeszcze jednej rzeczy fajnej, która mnie się podobała, jak patrzyłem na stronę Volvo. Kluczyk jest w takiej podstawowej wersji, a mamy możliwość spersonalizowania jego wyglądu i to bardzo daleko spersonalizowania, ponieważ może on być lakierowany, może być pokryty skórą, może być pokryty tym wykończeniem, które w danym egzemplarzu występuje na desce rozdzielczej, czyli w naszym przypadku byłby drewniany. Fajna rzecz, nie tania, ale taka opcja, która myślę jest fajnym bajerem, z którego pewnie nie jedna osoba kupująca ten samochód chętnie skorzysta. Zwłaszcza biorąc pod uwagę jego łączną cenę. Łączna cena tego egzemplarza z całym dodatkowym wyposażeniem, które zostało do niego zamontowane, to równo 299 tysięcy złotych. Taka trochę sklepowa cena, prawda? Dziewiątki na końcu, ale mamy naprawdę bardzo dużo samochodu za te pieniądze. Przy tej kwocie dołożenie tych kilkuset złotych na indywidualny kluczyk chyba nie byłoby już dużą różnicą. Cross Country nie występuje ze wszystkimi jednostkami napędowymi, jakie można zamówić do zwykłego V60. Tak naprawdę są to dwa najmocniejsze diesle i w tej chwili jedna benzyna 310 koni. Nasza wersja ma ten mocniejszy silnik diesla 190-konny, który z dodatkami Polestar ma ich o 10 więcej. I ta moc zdecydowanie temu samochodowi wystarcza do tego, żeby fajnie przyspieszyć, żeby tej mocy nigdy nie brakło. Następnym elementem w układzie napędowym, który mnie bardzo pasuje, na który ja zawsze zwracam uwagę, jest napęd na cztery koła. Ja wiem, że niewiele jest takich okazji, w których ten napęd jest niezbędny, natomiast bardzo wiele jest sytuacji, w których ten napęd się po prostu przydaje.
Tak się akurat składa, że mój test tego samochodu przypada na bardzo różną pogodę. Wczoraj było bardzo ciepło, wręcz prawie że letnie temperatury powyżej 20 stopni. Dzisiaj natomiast jest bliżej 10 i jeszcze na dodatek od czasu do czasu pada deszcz. Na śliskich nawierzchniach pokrytych takim kurzem, świeżo popadanym deszczem robi się bardzo nieprzyjemnie. Taka nawierzchnia potrafi bardzo wyprowadzić z równowagi nawet bardzo stabilny samochód. Przy ruszaniu chociażby ze świateł napęd na cztery koła sprawi, że ruszymy płynnie, nie będzie potrzebna ingerencja kontroli trakcji, a kwestie bezpieczeństwa właśnie takiego antypoślizgowego zapewnią bardzo, bardzo rozbudowane systemy bezpieczeństwa, w które to Volvo i tak naprawdę każde Volvo jest wyposażone. Ja jestem ojcem rodziny, mam dwójkę dzieci, więc samochód kombi jest dla mnie naturalnym wyborem. Do niedawna było to Subaru Forester, w tej chwili myślę nad jakimś kombiwanem. Ale dlaczego nie Volvo? No, może Volvo. Volvo V70, Volvo V60 poprzedniej generacji? No raczej nie. V60 poprzedniej generacji było wyraźnie mniejsze i od swojego poprzednika, i od swojego następcy, w którym jedziemy. Bagażnik w tym samochodzie to aż 530 litrów. Jak na kombi w tej klasie to wynik więcej niż średni. Oczywiście są samochody z bagażnikiem większym, są również takie, w których jest on znacznie, znacznie mniejszy. W Volvo w tej generacji jest on o tyle dobry, o tyle praktyczny, że w przeciwieństwie do wcześniejszej odmiany, do odchodzącego modelu, nie jest już tak bardzo ścięty ten tył. Ten samochód znowu jest trochę bardziej kwadratowy, trochę bardziej praktyczny, więcej się w nim zmieści. Zapakować dwoje dzieci do tyłu, żaden problem. Jak widzieliście wcześniej w teście, ja bez problemu przy moim 1,82 m wzrostu mieszczę się tam i zmieści się tam też na pewno i osoba wyższa. Natomiast jak już zajmiemy te miejsca w kabinie, o nasz komfort zadba klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, podgrzewane wszystkie cztery fotele i będziemy mogli ruszyć w drogę. Jadąc tym samochodem po drodze krętej, co właśnie w tym momencie ma miejsce, prowadzi się on bardzo pewnie, zdecydowanie nie sportowo, ale pomimo tego, że zawieszenie jest dość wysokie, koła mają dość szerokie i jednocześnie dość wysokie opony, to on w tych zakrętach, którymi jadę z prędkościami powiedzmy takimi no dość niemałymi, Trzyma się bardzo dobrze. Nie wyjeżdża przodem, nie ucieka tył, bez względu na to, czy na przykład w środku zakrętu odejmiemy gaz, czy go dodamy, samochód po prostu idzie tak jak należy, bardzo prawidłowo, jak po sznurku. Jedziemy teraz po takim trochę bardziej krętym odcinku drogi, odcinku, który może trochę predysponuje do tego, żeby pojechać szybciej, pomieszać trochę biegami. I tutaj małe zaskoczenie. Nasz testowy samochód, chociaż ma ośmiobiegową, klasyczną, hydrauliczną skrzynię biegów firmy Aisin, mam nadzieję, że tym razem dobrze to wypowiedziałem, i możliwość zmiany biegów jest tylko z pomocą drążka. Tylko plus minus może być poprzez obsługę drążka. Nie ma łopatek przy kierownicy. Niby nic wielkiego, ale troszkę szkoda. Pozytywnie zaskakuje mnie w tym samochodzie również nawigacja. Mianowicie jest ona naprawdę dość precyzyjna. Pozwala znaleźć numer domu w małych miejscowościach, a tego większość systemów nawigacyjnych w samochodach, które trafiają do nas na testy, jeszcze nie ma. A zatem tak naprawdę nawigacja w Volvo jest bardzo dobrą alternatywą dla Google Maps. Ma ona również funkcję uczenia się tras, chociaż tak naprawdę chyba przypuszczam, że pozostałe Volvo również mają tą funkcję. Na koniec chciałbym jeszcze zabrać ten samochód w takie miejsce, do którego w sumie poniekąd został on stworzony. Jak sama nazwa modelu mówi, Cross Country, a zatem samochód, który poradzi sobie nie tylko na asfalcie. Jedziemy teraz po szutrowej dróżce nieopodal mojego miejsca zamieszkania. Tutaj dość mocno się wczoraj jeszcze kurz wzbijał, dzisiaj jest to lekko popruszone deszczem. Niestety całkiem kurz nie przestał się wzbijać, nadal tam jakiś kurz się w lusterku pojawia. Troszkę pewnie trzęsie, ale jak również myślę da się to zauważyć w kamerze, nadal jazda jest bardzo komfortowa. Na takiej nierównej szutrowej drodze zawieszenie bardzo dobrze wybiera nierówności. Mamy jeszcze jedną rzecz, którą możemy przestawić, mianowicie tryb jazdy możemy ustawić w offroad. Offroadowo pojeździmy i teraz w trybie offroad prędkość jest ograniczona do 40 km na godzinę. To znaczy oczywiście, jeżeli byśmy przekroczyli tą prędkość, po prostu tryb przełączy się w standardowe ustawienie. W trybie offroad również skrzynia w zasadzie używa tylko dwóch pierwszych biegów i jeszcze gdy zjeżdżamy z górki, to następuje Tak jakby hill holder, taka forma asystenta zjazdu z góry. Samochód sam przyhamowuje zarówno w taki sposób, że wrzuca ten pierwszy bieg, żeby wykorzystać hamowanie silnikiem, jak również właśnie hamuje hamulcem zasadniczym i odbywa się to wszystko bez udziału kierowcy. No, dojechałem na tą swoją łąkę. Jest tu troszkę trawy i w tej trawie Volvo, napęd na 4 koła, nie ma żadnej wątpliwości. Możemy spróbować tak troszkę ostrzej ruszyć. Ono po prostu się zbiera, żadnego uślizgu kół nie ma poza tym, który wynika po prostu z tej masy tego samochodu. Jest to jednak ponad 1,5 tony na kołach, ale bardzo, bardzo sobie ten system napędowy dobrze radzi. Nie ma żadnych problemów z tym, żeby samochód się zebrał ze śliskiej nawierzchni trawiastej, tudzież szutrowej. Zadaliście na Instagramie szereg pytań o ten samochód. Zacznijmy może od początku. Czy to Volvo to dalej Volvo, czy już całkiem samochód chiński? Nasz konkretny egzemplarz jest wyprodukowany w Szwecji, natomiast ta generacja Volvo V60 produkowana faktycznie jest w dwóch fabrykach, w Göteborgu oraz w fabryce w Chinach. Pytacie również o autonomiczność tego samochodu. Podobnie jak większość samochodów w tej klasie sprzedawanych dzisiaj na rynku, Volvo V60 wyposażone jest w szereg asystentów, którzy pomogą nam utrzymać tor jazdy, zapobiegną zjechania z pasa ruchu, pomogą nam również jeździć w korku. Co ciekawe, ten samochód ma specjalnego asystenta do jazdy w korku. Jest tutaj oczywiście również opcjonalny w V60, ale nasz egzemplarz go ma, opcjonalny tempomat aktywny, który bardzo dobrze działa, chociaż czasami nawet bym powiedział za dobrze, ponieważ zdarza się, że ciut za późno zacznie hamować i wtedy hamuje dosyć mocno. Następnym pytaniem od Was jest, czym różni się wersja Polestar, taka jak właśnie nasz egzemplarz Cross Country, od wersji R-Design. Wersja R-Design to wyłącznie pakiet stylistyczny. W wersji R-Design otrzymujemy inne fotele, otrzymujemy inne wykończenie wnętrza w miejscu, w którym u nas jest drewno, jest specjalny szczotkowany metal, inne wzory felg, nieco inne dodatki stylistyczne z zewnątrz samochodu. Polestar natomiast jest czymś więcej. Polestar nie wyróżnia się z zewnątrz niczym poza niewielkim napisem, który jest koło oznaczenia modelu. Natomiast eksperci z działu Polestar Volvo zmienili oprogramowanie silnika i skrzyni biegów w taki sposób, że jest ona nieco bardziej dynamiczna.
Udało im się również zmienić nieco parametrów samej jednostki napędowej. Standardowo wersja D4 ma 190 koni, wersja Polestar ma ich o 10 więcej. Również o 40 Nm zwiększony jest moment obrotowy i wynosi on 440 Nm. Ta zmiana parametrów przekłada się na nieznacznie poprawione osiągi. Standardowe Volvo V60 Cross Country w wersji D4 rozpędza się do 100 km na godzinę w 8,2 sekundy, wersja Polestar o 0,1 sekundy szybciej. Czy lepiej wziąć wersję V60 z dużą ilością opcjonalnego wyposażenia, czy bazowe XC90? Bardzo, ale to bardzo dopasiona wersja V60, taka jak nasza, kosztująca blisko 300 tysięcy złotych, to nadal dopiero naprawdę bazowe XC90. Dlatego moja odpowiedź brzmi, jeżeli nie V60 w dobrym wyposażeniu, to nieco uboższe V90. Zadaliście też pytanie, jak wygląda sam proces spryskiwania lamp. Jednym z Waszych pytań było również, czy jest on wystarczająco dynamiczny. Myślę, że na to pytanie już odpowiedziałem. 200 koni przy 1600 kg masy własnej naprawdę wystarcza, choć oczywiście nie jest to rakieta. Pytaliście również, czy Audi A4 Allroad jest konkurencją dla Volvo Cross Country i w jaki sposób można te dwa modele zestawić. Pod względem wymiarów zewnętrznych są te samochody niemal identyczne, zaledwie centymetry różnią ich długość, szerokość, wysokość, rozstaw osi. Natomiast Volvo jest w środku, zwłaszcza z tyłu, wyraźnie bardziej przestronne i ma aż o 30 litrów bagażnika więcej przestrzeni. Natomiast jeśli byśmy się chcieli skupić na cenie, to tutaj już różnica jest bardzo niewielka i w bazowych wersjach to zaledwie około 10 tysięcy złotych. Ostatnie pytanie, jakie nam zadaliście, na które chcę odpowiedzieć, to pytanie o to, czy Volvo V60 jest samochodem rodzinnym. Zawsze dla mnie Volvo były samochodami rodzinnymi, właśnie te cegłowate, duże kombi były takim wzorcem metra, jeśli chodzi o samochód rodzinny i myślę, że V60 drugiej generacji, czy to w wersji zwykłej, czy tak jak w naszym przypadku Cross Country, również i z tego zadania doskonale się wywiąże. Z tyłu bez problemu zmieścimy dwa foteliki dla dzieci, mamy mocowania Isofix, a do bagażnika o pojemności 530 litrów możemy zapakować pełen ekwipunek wakacyjny.
Volvo to ta szwedzka marka, której udało się przetrwać na obecnym wymagającym rynku. Pomógł w tym niewątpliwie chiński kapitał, który z nieco idącej w niejakość, taką zwyczajność marki wyciągnął to, co jest w niej najlepsze. Samochody Volvo znowu są nieco bardziej kanciaste, charakterystyczne, nie do pomylenia dzięki nowym wzorom lamp z innymi samochodami i jednocześnie zachowują swój praktyczny charakter. Gdyby nie pewne mankamenty, które mnie osobiście jako pasjonatę motoryzacji zabolały, byłby to samochód, który kupiłbym dla swojej rodziny. Takie rzeczy jak lekko przetarta skórzana tapicerka na siedzeniu kierowcy w aucie, które ma dopiero 13 tysięcy kilometrów przebiegu, no nie przy tej cenie. Kolejną rzeczą jest odstająca listwa drzwiowa na lewych tylnych drzwiach. Takie rzeczy również nie powinny przydarzyć się nawet w Dacii. Tutaj to nie jest kwestia ceny, to są rzeczy, które po prostu nie powinny mieć miejsca. Podobnie jak niezabezpieczona instalacja elektryczna pod podłogą bagażnika. Przecież nie byłoby problemem pokryć znajdujący się tam moduł chociażby jakąś plastikową pokrywką. Przy aucie za 300 tysięcy takie rzeczy nie powinny się zdarzać. Niemniej jednak jest to pewna rzecz, którą Volvo na pewno poprawi. Ja Wam bardzo dziękuję za dziś. Zostawcie kciuk w górę, jeżeli film się podobał i do zobaczenia w kolejnym teście.